W Biłgoraju powstanie ośrodek szkolenia w podnoszeniu ciężarów. Tę decyzję potwierdziło już Ministerstwo Sportu i Turystyki. Będzie działał od września tego roku. Jego lokalizacja to obiekty Zespołu Szkół Budowlanych i Ogólnokształcących w Biłgoraju.
Jest to sukces, ponieważ ten ośrodek będzie pierwszym ośrodkiem na Lubelszczyźnie w jakiejkolwiek konkurencji sportowej, więc proszę sobie zważyć wagę, ile trzeba było się napracować, żeby to stało się w Biłgoraju. Ja pamiętam, jak w dwa tysiące roku już byliśmy na tej liście do budowy, do tworzenia ośrodka, do budowy hali sportowej, ale niestety, żeby coś zrobić, żeby coś się wreszcie zwieńczyło, to jak się okazuje w naszym przypadku trzeba było piętnaście lat. piętnaście lat sukcesów sportowych, bo to jest nieodzowne, sukcesów sportowych Klubu Sportowego Znicz, ale również sukcesów sportowych Lubelskiego Okręgowego Związku, po to, żeby było takie mocne wskazanie i Polskiego Związku, i ministerstwa, że ten ośrodek jest niezbędny na Lubelszczyźnie i potrzebny. A to, że w Biłgoraju, no to klub chyba Znicz udowodnił, że zasługuje na to.
W ośrodku prowadzone będzie szkolenie dla dziewcząt z województwa lubelskiego w formie zakwaterowanie, edukacja i szkolenie specjalistyczne. Wszystko w jednym miejscu, czyli w obiektach Z S B I O.
Od września część jednego skrzydła w internacie zostanie wydzielona, ponieważ ośrodek będzie na razie szkolił tylko dziewczęta w podnoszeniu ciężarów. Wcześniej planowaliśmy i chłopców, i dziewczęta, ale ze, ze względu na sporą skalę trudności wydawałoby się, że to nie problem, ale niestety jest troszeczkę problemu i z zakwaterowaniem, więc będzie od września będą szkolone dziewczęta, ale w przyszłości planujemy rozszerzenie również o, o chłopców. Natomiast żeby coś zacząć, to trzeba zacząć spokojnie, rozsądnie, mądrze, żeby to po prostu, skoro już mamy zgodę Ministerstwa Sportu, skoro mamy przychylność, skoro mamy zagwarantowane środki, to trzeba po prostu to ruszyć, a potem myśleć o dalszej rozbudowie.
Nowy ośrodek to też rozbudowa Z S B I O. Jak mówi Zdzisław Żołopa, powstanie nowa siłownia przy basenie wyposażona w odnowę biologiczną. Szkolone tu będą zawodniczki w wieku od trzynastu do dwudziestu trzech lat. Na początku ośrodek ma ich przyjąć około dziesięciu, w tej liczbie nie może być więcej niż trzydzieści procent zawodniczek z rodzimego klubu Znicz.
Nam zależy i Polskiemu Związkowi, którego jestem wiceprezesem, zależy nam na szerokim postrzeganiu i wy, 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 wychwytywaniu tej najzdolniejszej młodzieży. W naszym przypadku to można powiedzieć od Terespola tutaj po, po przez całą centralną część Lublina aż po Hrubieszów. A tej młodzieży naprawdę jest dużo, bo przypomnę, że w tym roku województwo lubelskie wygrało wszystko, co można było wygrać w ciężarach wśród młodzieży, czyli zwyciężyliśmy do lat piętnastu, zarówno w dziewczętach i chłopcach, do lat siedemnastu, czyli ogólnopolska olimpiada, do lat dwudziestu, więc jak najbardziej zasadny jest ten ośrodek na Lubelszczyźnie. Myślę, że on będzie z pożytkiem i dla Biłgoraja oczywiście, bo stworzą się tu dodatkowe miejsca pracy.
W ośrodku pracować będą biłgorajscy trenerzy i opiekunowie. To szansa na promocję i rozwój miasta, mówi Zdzisław Żołopa.
Cieszę się, że się udało to zrobić, że ten ośrodek powstaje wreszcie, mimo różnych kłopotów zawsze, nazwijmy ich obiektywnych, ale one, ale one również były, ale dzięki takim ludziom jak Henio Wybranowski, jak Miecio Jamroz, te sukcesy ciągle tutaj w, ty, w tym Zniczu były. Przypomnę, że w przyszłym roku będziemy mieć czterdziestopięciolecie klubu. A chcę jeszcze przypomnieć, że zarówno hala sportowa, czy czy ostatnia modernizacja stadionu lekkoatletycznego zawsze była podpierana sukcesami tylko i wyłącznie Ludowego Klubu Sportowego Znicz, który swoje sukcesy przekładał na dodatkowe punkty dla samorządu miejskiego po to, żeby pozyskać środki. Więc myślę, że ten wkład czterdziestopięcioletni Znicza jest tak duży, że ośrodek nam się w końcu należy.
Zakończyła się pierwsza runda Biłgorajskiej Ligi Piłki Siatkowej o Puchar Burmistrza Miasta. Od listopada w ramach tej fazy rozgrywek drużyny rywalizowały w dwóch grupach systemem każdy z każdym. Wczoraj rozpoczął się kolejny etap ligi.
Rozpoczęliśmy w dniu dzisiejszym drugą fazę naszej Biłgorajskiej Ligi Piłki Siatkowej. W tym, w tym właśnie, w tej fazie gramy rozgrywki w ramach już pierwszej i drugiej ligi. Zespoły po tej rundzie zasadniczej cztery czołowe utworzyły pierwszą ligę z każdej grupy, następne cztery drugą ligę.
W zmaganiach w obu ligach bierze udział łącznie szesnaście drużyn. Większość siatkarzy amatorów znamy już z poprzednich edycji tych zawodów. Wśród nich są faworyci do zwycięstwa drużyna Kameble. W meczu, którego fragmenty oglądamy, zespół ten pewnie pokonał Dynamikę trzy do jednego. Równolegle na drugim boisku rozgrywane są mecze drugiej ligi. Belfer, w którego w skład wchodzą oczywiście w większości nauczyciele wychowania fizycznego, nie dał rady Tytanowi, ulegając zero do trzech.
Są to drużyny już takie mniej więcej stałe, pre-, prezentujące określony w miarę wysoki poziom. Trudno powiedzieć, jak to jest na tle innych tych lig, ale, ale no na pewno w porównaniu do tych lig w sąsiednich miastach, które są, to jest jedna z lepszych lig, a świadczy o tym to, co mówią drużyny, które grają w tych różnych ligach i tam przyjeżdżają do nas i z Zamościa, i z Podkarpacia. Tam są też podobne rozgrywki.
Z powodu dużej ilości drużyn biorących udział w zmaganiach, spotkania odbywają się we wtorki i w czwartki w hali Osir. Zakończenie rywalizacji planowane jest tuż przed świętami wielkanocnymi. dwunastego lutego o godzinie osiemnastej trzydzieści w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji odbędzie się czwarty turniej badmintona mixtów o Puchar Dyrektora Osir. Zapisów można dokonać drogą mailową osirbilgoraj małpa interia kropka p l lub telefonicznie osiemdziesiąt cztery sześćset osiemdziesiąt osiem dziesięć trzydzieści pięć. Na zwycięzców czekają atrakcyjne nagrody. W imieniu organizatorów zapraszamy. Starostwo Powiatowe w Biłgoraju zaprasza na szesnaste Szachowe Mistrzostwa Powiatu o Puchar Starosty. Zawody odbędą się w Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej trzydziestego pierwszego stycznia, a rozpoczną się o godzinie dziesiątej. Zgłoszenia do turnieju odbywają się drogą internetową. Wszystkich chętnych zapraszamy.